Hej, witam was po ostatniej bardzo przyjemnej misji, szybkiej i wszystko, wszystko cudowne. Na początku nas nie zaatakowali na wizę, później
We are confident that you'll handle this matter with discretion.
trafiliśmy na light misję, na której dostaliśmy awanse, zrobiliśmy kolejnego żołnierza, czyli mamy teraz już ośmioosobowe teamy, tego nie będzie widać w tej misji akurat, ale jest optymistycznie, jest bardzo, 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 bardzo optymistycznie.
Dropship has arrived.
O fuck, trudna mapa.
Exalt has a new cell operating out of Nigeria. Strike One will have to protect against any hostile activity while the data is being secured.
Czyżby gra chciała nam popsuć humorek? Miejmy nadzieję, że nie. Miejmy nadzieję, że jakoś z tego wybrnę. Szkoda, że nie mam Assaulta.
One of our covert operatives was nearly successful in hacking a series of Exalt comm relays when enemy forces moved into the area. If we're going to have any chance of recovering that data, we'll need Strike One to provide protection while the operative finishes hacking the remaining arrays.
Jeden jest tu. Drugi jest tu.
If we lose the operative, we won't be able to recover the intel. Objectives updated.
No dobra. Gdzie ja bym tu musiał podbiec moim agentem, żeby było dobrze.
Affermativo.
Spróbujmy tu. Troszkę mi brakuje, żeby tam dobiec do tego przekaźnika. Boję się tutaj gdzieś wbiegać, żeby nie było... Ciekawe, czy stąd bym mógł później dobiec.
Ok.
Czekajcie. Wracamy tam do naszego agenta. A, nie jestem w stanie sprawdzić, czy on będzie w stanie dobiec. Co, kochanie? Aha. Mówi, że przerwę trzeba zrobić. No dobra. No to ja wam zrobię później cięcie, a to niech się na razie nagrywa. Okej, jestem z powrotem. Mam nadzieję, że tutaj nikogo nie wypatrzymy. Bo to jest nasz oddział wsparcia. A nie
Я в пути!
główny oddział do ataku.
Начинаю наблюдение!
No dobra. Trudna będzie to misja, powiem wam szczerze. Jakby te przekaźniki któreś tutaj, o ten z tych bliżej przekaźników się świecił. Byłoby łatwiej chyba. O kurde, brakuje mi troszeczkę, żeby tam dobiec. No niedobrze.
Si va.
Okej.
Mi metto di guardia.
Rozglądaj się. Teraz już będziemy mogli dobiec. Nie chcę nic aktywować, więc nie będę się na razie spieszył, tylko będę czekał.
Готовность номер один.
Dobra, coś tutaj jest.
Cosa diavolo è stato?
Już coś tam słyszałem. Okej. Cichutko. Cichutko spróbujemy wyłączyć te przekaźniki. I spieprzyć stąd. <laughs> O, jesteś w stanie tam nawet dobiec w jednej turze. Tylko tak, żebyś tutaj dobiegła w jednej turze, to musiałabyś podbiec tutaj pewnie. No właśnie. No dobra, ale spróbuj...
Mi dirigo là ora.
O kurde, mamy...
We have an operative in position to begin the hack, Commander. You just have to activate the relay to acquire the data.
O kurde. O kurde.
Stanno cercando di aggirarci.
Troszkę nam się tu ich pojawiło.
Our operative decrypted some of the Exalt data and temporarily disrupted their communications.
Dobra, dobra.
That ought to slow them down. Now we just need to find and hack the remaining relays.
Ale od tego mamy oddział wsparcia 100%. Załatw go.
Czerwona kartka.
Od tego jest oddział wsparcia, żeby właśnie działać przeciwko takim sytuacjom. Tu będziesz widział 43% tylko. I oddział wsparcia musi ruszyć na odbicie.
Iду.
Ok.
Dobra, lecisz tutaj.
Eccoli che arrivano.
Jeszcze ktoś. O kurde. To nie fajnie. To nie fajnie się zrobiło. Czy twoja rakieta tam doleci? No myślę, że w następnej... A nie, w następnej turze też nie doleci. To podbiegnij tutaj. Kolejna grupka. Oż kurde. Robi się z deka niefajnie. I zaczynam żałować, że wziąłem tak słaby team. A nie zainwestowałem w trochę lepszych żołnierzy. No ale dobra. Będziemy zaraz widzieli, co się będzie działo. No dobra, nie trafiliśmy. Tutaj może Overwatch.
Начинаю наблюдение.
Zobaczymy, co się będzie działo. Ten przeładowuje.
Ten przeładowuje. Jestem blisko nich, to może nie będą rzucali żadnych granatów ani nic w tym stylu. Dobra. Kurde, wycofują się. To niedobrze. Ten może rzucić granata. Nie, nie rzuca. Ten przeładowuje i ten też będzie przeładowywał? No dobrze.
Commander, we're detecting new contacts moving towards Strike One's current position.
Okej. Okej. Tu Overwatch, ale on jest daleko. Tu Overwatch, ale on jest daleko. Dobrze, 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 dobrze. Nasz agent próbuje podbiec na razie tutaj.
Mi sto muovendo.
That's the last of the relays, Commander.
Przełączę to.
We've got Exalt's data. Now we just need to get the operative to the evac zone.
I teraz musimy się stąd ewakuować.
Objective updated.
Powiem wam, że jest opcja na to, że... Jest taka opcja, że zdążymy to zrobić. 76%. No to spróbuj do niego strzelić. Oberwał, ale żyje. Teraz tak, czy ty jesteś później w stanie wrócić? Dobra, jesteś w stanie wrócić. Więc proszę załaduj mi w tamtą stronę. Nie wiem, tam na pewno coś jest. A ja ten przekaźnik w ogóle przełączyłem? Chyba tak, prawda? Mass hack the... Tak, dobrze, to mam wykonane, więc musiałem je przełączyć. Teraz tak, wy będziecie wszyscy próbowali wrócić. Więc możecie sobie spróbować jeszcze w tej turze strzelić. Zawsze to jakieś tam może doświadczenie dostaniecie. Dobra, mam nadzieję, że będą przeładowywali. Dobra, trzymamy kciuki. Jest. Nie rzucajcie żadnych granatów. Nie rzucajcie żadnych granatów. Przeładowanie. O kurde, ten mnie goni.
Прикройте меня с фланга!
Okej, przeładuj, dobrze. Przeładuj. Oj, ten niebezpiecznie się zaschował, bo może rzucać coś. Nie, wszyscy przeładowują.
Hostile contacts closing on Strike One's position, Commander.
O kurde. Dobrze, że nie ma Overwatcha, a tu? Tu? Uff, na szczęście nie włączają się na Overwatch. Ten może być na Overwatchu.
Chyba się udało. Chyba się udało. Teraz tak. Ty tutaj biegnij. Czy jest jakiś Overwatch? Nie było żadnego Overwatcha. Teraz czy nasz agent jest w stanie dobiec? To jest pytanie numer 1, bo jeżeli nie jest w stanie dobiec... Nie, chyba jest. Chyba jest jednak... Tak, zdecydowanie.
Sono già là.
Zdecydowanie nam się chyba powiodło.
Our field operative has reached the extraction point with the data, Commander. Strike One can either stay and clear out any other Exalt forces in the area, or head to the evac point for immediate extraction. New objective received.
Chyba nam się powiodło. 100% to jeszcze go może zabijesz na koniec. O, pięknie. To Sokola Oko sobie jeszcze 2 kile zaliczyła.
Ufok odstrzelony.
Nie, no kończymy tę misję. No, Sokola Oko 2 kile zaliczyła, reszta to tam coś tam postrzelała, ale udało się! Udało się, kolejna misja zaliczona. Oby tak dalej! Jej, o kurde, wracamy do gry.
If all our missions go as well as this one did, the aliens don't stand a chance.
Powiem wam, że w pewnym momencie już miałem zwątpienie, czy dam w ogóle radę na tym brutalu grać, ale jak widać na załączonym obrazku nie jest tak źle.
Intel decryption completed. Recalculating possible Exalt facility locations.
Teraz tak, kogo mamy tutaj do dyspozycji? Czy mamy jakiegoś szybkiego żołnierza? Wdowiakus jest 15, ale miałem tutaj jednego skauta demona. Aha, ale demon ma tylko 13. A tu jeszcze chyba powinien być jeden scout taki szybki. No dobra, ale Wdowiakus byłby na tą misję. Wdowiakus byłby dobry na tą misję. Więc może spróbujmy sobie zrobić skan.
Intelligence scan complete. No Exalt cell detected.
Szkoda. Ile kosztuje satelita? Bo chciałbym też ją wybudować. 140. No to potrzebujemy troszkę kasy. Troszkę się ostatnio wyprzedaje. No, ale mam tego dużo. No, na przykład floaterków się mogę trochę pozbyć i zamówić satelitę. Okej. W ogóle teraz przydałby mi się więcej satelitów i więcej statków pobudować. Dobra, trochę żołnierzy mi wróciło, ale pięknie.
Contact detected.
Kolejny duży okręt i kolejny duży okręt, który próbuje nam lądować. Co może spowodować zaatakowanie naszej bazy statków.
Dlatego w tym momencie też zapiszemy, a zapiszemy tylko i wyłącznie dlatego, żebym wiedział, czy to jest atak na naszą bazę, czy to nie jest atak na naszą bazę, więc na razie dzięki za uwagę, cześć!